Czy kiedykolwiek czułeś przyspieszone bicie serca, ciężkość w sercu i niemal niewidzialne uczucie, że coś jest nie tak, nawet gdy na zewnątrz wszystko wydaje się normalne? Jeśli doświadczyłeś tego kiedyś lub doświadczasz teraz, wiedz, że nie jesteś sam. Niepokój i strach są cichymi towarzyszami wielu z nas. Najtrudniejsze jest to, że nawet mając wiarę, nawet wierząc w Boga, czasami te uczucia nadal nas dominują. Powoduje to poczucie winy, wątpliwości i cierpienie, które wydaje się nie mieć końca. Czy moja wiara jest słaba? Dlaczego nie potrafię całkowicie zaufać? A co, jeśli powiem ci, że istnieje prosta, bezpośrednia i głęboko potężna duchowa wskazówka? Werset z Biblii, który wielcy święci, tacy jak Ojciec Pio, używali jako tarczy w chwilach udręki. Werset, który może zmienić sposób, w jaki radzisz sobie ze swoimi lękami i który, gdy zostanie zastosowany, przynosi spokój w ciągu kilku minut. W tym filmie dowiesz się, jaki to werset i jak Ojciec Pio stosował go w praktyce, aby wygrać wewnętrzne bitwy. Razem zrozumiemy, jak proste zdanie ze Słowa Bożego może stać się prawdziwą, dostępną i obecną ucieczką, zwłaszcza w najciemniejszych dniach. Zostań ze mną do końca. To, co dzisiaj usłyszysz, jest zaproszeniem do pokoju, którego świat nie może dać, ale który Bóg oferuje tym, którzy Mu ufają. Aby zrozumieć siłę tego wersetu, musimy przyjrzeć się życiu kogoś, kto głęboko nim żył, Ojca Pio, jednego z najbardziej ukochanych i czczonych świętych Kościoła katolickiego. Urodzony we Włoszech w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku, był człowiekiem obdarzonym niezwykłymi darami, bilokacją, stygmatami, umiejętnością czytania w duszach, ale także intensywnymi wewnętrznymi i duchowymi zmaganiami. Jego wielka siła pochodziła z całkowitego oddania się Bogu. Ojciec Pio nie polegał tylko na słowach, zanurzał się w słowie. I to właśnie w tym doświadczeniu znalazł schronienie, zwłaszcza w jednym konkretnym wersecie Pisma Świętego, który służył mu jako pokarm duchowy w czasach udręki. Ten wers, który wkrótce ujawnimy, nie jest tylko piękny lub pocieszający. Ma on głębię, która przetrwała wieki i porusza serca cierpiących. To tak, jakby mówił, nie musisz pokonywać tego sam. Bóg chce nieść ten ciężar razem z tobą.
Niepokój jest cichą rzeczywistością w życiu wielu chrześcijan. Infiltruje serca nawet tych, którzy modlą się, chodzą na msze, ufają Bogu i dążą do życia w szczerej wierze. I właśnie to sprawia, że problem ten jest tak bolesny. Konflikt między wiarą w Boga, który troszczy się o wszystko, a mimo to odczuwaniem strachu. Dla wielu niepokój wynika z lęku przed przyszłością. Serce wypełnia się domysłami, a każdy wyobrażony scenariusz kradnie nam trochę spokoju. Umysł pędzi, próbując przewidzieć, kontrolować, uniknąć. Ale im bardziej próbujemy kontrolować, tym bardziej toniemy. Są też tacy, którzy nie potrafią nawet zidentyfikować źródła strachu. Pojawia się on po prostu jak bezimienny cień. A kiedy tak się dzieje, pojawia się również duchowa wątpliwość. Gdzie w tym wszystkim jest Bóg? Wiele osób cierpi w milczeniu, ponieważ uważa, że odczuwanie niepokoju jest oznaką słabej wiary. Ale to nieprawda. Nawet święci, jak widzieliśmy na przykładzie ojca Pio, odczuwali strach, smutek, zniechęcenie. Wiara nie jest brakiem ludzkich emocji. Wiara jest siłą, która pozwala nam stać na nogach, nawet gdy odczuwamy to wszystko. Niepokój nie jest oznaką duchowej słabości. Jest zaproszeniem do zwrócenia wzroku na tego, który może nas podtrzymać. W tym momencie ważne jest, abyśmy zrozumieli, że chrześcijanin nie jest odporny na cierpienia emocjonalne. Ma jednak dostęp do nadprzyrodzonego lekarstwa, Słowa Bożego. I właśnie o tym będziemy teraz mówić. Jest taki werset, który działa jak duchowe lekarstwo, prosto do niespokojnego serca. Prawda, która przyjęta z wiarą, przynosi natychmiastową ulgę i wskazówki, jak iść naprzód. Wśród prób, prześladowań i udręk, z którymi się borykał, ojciec Pio znajdował stałe schronienie w Piśmie Świętym. Wśród wielu fragmentów był jeden, który nosił w sobie ze szczególną pobożnością. Bezpośrednia odpowiedź na strach, niepokój i wewnętrzne zamartwianie się. Werset ten znajduje się w liście świętego Pawła do Filipian, rozdział czwarty, wersety szósty i siódmy. O nic się nie martwcie, ale we wszystkim przedstawiajcie Bogu swoje prośby w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie.
Ten fragment Słowa Bożego jest czymś więcej niż radą. Jest wezwaniem do całkowitego oddania się Bogu. Ojciec Pio często nad nim medytował. Z doświadczenia wiedział, że serce ludzkie łatwo gubi się w troskach, ale dusza znajduje ukojenie, gdy całkowicie zwraca się ku Bogu. Ten werset wskazuje jasną drogę. Nie chodzi o zaprzeczanie niepokojowi, ale o przekierowanie go. Zanieść wszystko Bogu w modlitwie, zaufać, dziękować, a następnie pozwolić, aby Jego pokój, pokój, którego nie da się wyjaśnić logicznie, wypełnił serce. A teraz przyjrzyjmy się głębi tych słów. Przeczytajmy ten werset ponownie, spokojnie i uważnie. O nic się nie martwcie, ale we wszystkim przedstawiajcie Bogu swoje prośby w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. F L P cztery, sześć, siedem. To tylko dwa zdania, ale ich duchowa waga jest ogromna. O nic się nie martwcie. Już pierwsze zdanie stanowi dla nas wyzwanie. Paweł nie mówi martwcie się mniej, ani starajcie się zachować spokój. Mówi wprost nie martwcie się. Jest to miłosne polecenie, wyzwolenie, nie jest to zaproszenie do obojętności, ale wezwanie do radykalnego zaufania. Wszystkie swoje potrzeby przedstawiajcie Bogu. Oto kluczowa kwestia. Nie dźwigajcie ciężaru sami. Bóg nie chce, abyśmy ukrywali przed Nim nasze niepokoje. Chce, abyśmy przedstawiali Mu wszystko, od najpoważniejszych spraw po najmniejsze. Modlitwa nie musi być doskonała, musi być szczera. W modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem. Zauważ, że Paweł używa trzech postaw. Modlitwy, błagania i dziękczynienia. Modlitwa łączy nas. Błaganie pokazuje naszą wrażliwość, a wdzięczność, nawet przed odpowiedzią, ujawnia wiarę. Dziękowanie z góry jest znakiem, że ufamy Bożej opiece, nawet jeśli odpowiedź jeszcze nie nadeszła. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum. Ta część jest chyba najbardziej tajemnicza i piękna. Pokój Boży nie zależy od okoliczności, nie da się go wyjaśnić, można go tylko przeżyć. Ten pokój jest nadprzyrodzony. Nie jest to brak problemów, ale obecność Boga pośród problemów. Strzeże waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. I tutaj widzimy rezultat, wewnętrzną ochronę. Bóg strzeże naszego serca, emocji i naszego umysłu, myśli.
Niepokój wpływa na te dwa obszary i właśnie tam działa łaska. Ojciec Pio rozumiał tę prawdę. Nie uciekał od rzeczywistości, ale stawiał jej czoła, patrząc na Chrystusa. Ten werset był jego duchową kotwicą i może być również twoją, jeśli otworzysz się na niego z żywą wiarą. Znajomość tego wersetu to wielki krok, ale prawdziwa moc tkwi w życiu tym słowem. Ojciec Pio nie tylko medytował nad listem do Filipian cztery, sześć, siedem, włączył go do swojej rutyny, modlitwy, odpowiedzi na codzienne cierpienia. My też możemy to zrobić. Pierwszym sposobem zastosowania tego wersetu jest przekształcenie go w osobistą modlitwę. Kiedy poczujesz niepokój, zatrzymaj się na chwilę. Weź głęboki oddech, a potem powiedz głośno z wiarą: Panie, przedstawiam Ci wszystkie moje potrzeby. Pomóż mi zaufać. Daj mi Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Sama czynność wyrażenia tego oddania już zaczyna zmieniać stan serca. Ojciec Pio, nawet w obliczu fizycznego bólu, prześladowań i duchowych udręk, miał zdanie, które powtarzał z determinacją i czułością. Módl się, czekaj i nie martw się. Słowa te są bezpośrednim odzwierciedleniem listu do Filipian cztery, sześć, siedem. Przypominają nam, że prawdziwa wiara nie eliminuje problemów życia, ale zmienia sposób, w jaki im stawiamy czoła. A kiedy przedstawiamy nasze potrzeby Bogu, kiedy modlimy się szczerze i dziękujemy, nawet nie widząc jeszcze rozwiązania, coś w nas się zmienia. Niepokój zaczyna tracić na sile. Strach ustępuje miejsca zaufaniu i zaczyna się pojawiać pokój, ten, który przewyższa wszelki rozum. Nie dlatego, że wszystko się rozwiązało, ale dlatego, że Bóg zaczął nam towarzyszyć w bardziej intymny sposób. Jeśli przeżywasz dziś trudne dni, jeśli strach wciąż krzyczy głośno w twoim umyśle, pamiętaj, Słowo Boże jest żywe, skuteczne i nie zawodzi. Ten werset nie jest tylko pocieszeniem, jest duchowym kluczem. Pozwól sobie zaufać. Weź ten werset, uczyń go swoim. Rozważaj go, żyj nim, a zobaczysz, że niespokojne serce może znaleźć ukojenie. Niech pokój Boży otacza cię dzisiaj i każdego dnia.